Siemanko, z tej strony sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym, trzecim odcinku z mapy o nazwie Parkour King. Dzisiaj znajdujemy się dokładnie w tym samym miejscu, w którym zakończyliśmy ostatni odcinek. No i niestety nie uda mi się wejść do tego sekretnego e, pokoju, ponieważ jak widzicie e, wymagane są trzy płyty, a ja w swoim ekwipunku posiadam tylko jedną. Tak więc myślę, że możemy założyć e, na siebie to uzbrojenie e, i kontynuować dalej naszą przygodę w etapie drugim. Nie udało mi się ostatnio przejść tego etapu drugiego. E, troszeczkę się zawiodłem, ponieważ miałem nadzieję, że, że każdy odcinek to będzie jeden etap, no ale jak widzicie niestety nie udało mi się. Mam nadzieję, że dzisiaj e, uda mi się zakończyć e, etap drugi, no i e, rozpo-, rozpoczniemy przygodę na kolejnym, czyli trzecim etapie. E, Okej, tak więc myślę, że bez zbędnego przedłużania możemy już tutaj zaczynać. E, mamy tabliczkę Jump Here, tylko e, gdzie oni chcą, żebyśmy skakali? Tutaj nic takiego raczej nie widzę. O, czekajcie. Może tutaj? Później byśmy skoczyli tutaj, tutaj. O, wydaje mi się, że chyba... Że chyba tędy jest jakaś droga, także zobaczymy zaraz. Oczywiście na początku będę musiał się rozgrzać, także e, pie-, pewnie pierwsze parę skoków będzie nie do końca e, zadowalających, aczkolwiek mam nadzieję, że, e, że jak już się rozgrzeję, to wszystko będzie w jak najlepszym e, porządku. Okej, tak więc jak widzicie, udało mi się wy-, wskoczyć na pierwsze drzewo. Lecimy sobie tutaj dalej, dobra. Okej, teraz tutaj. Jak na razie bez problemu. U, teraz tam będziemy musieli skoczyć. Fuck, nie udało się. No niestety, będziemy próbowali e, dalej. Jak widzicie, została mi jedna płyta, mam tutaj również jeszcze jakieś e, dwie miksturki, złote jabłko i tak dalej. Myślę, że to e, później nam się przyda. Chociaż w sumie e, sam nie jestem do końca e, co do tego przekonany. Nie mam pojęcia, ile zostało mi jeszcze tutaj e, pokoi w tym drugim etapie. Mam nadzieję, że niewiele, ponieważ e, nie mogę się już doczekać etapu trzeciego. Chciałbym go e, zacząć, ponieważ jestem ciekaw, co tam będzie. O, udało się. Mam nadzieję, że będzie e, coś fajnego. Ten drugi etap e, mi się spodobał, wam również e, przypadł do gustu, ponieważ e, było bardzo dużo pozytywnych ocen pod ostatnim materiałem, za co e, naprawdę wam dziękuję. To pokazuje wasze wsparcie i naprawdę motyw-, motywuje mnie do dalszego nagrywania. Tak więc mam nadzieję, że dzisiejszy materiał spodoba wam się e, równie dobrze. Okej, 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 dobra. Jest, okej. Dobra, cyk, mamy lever, czyli dźwignia. O, dźwignia, naciskamy i coś tutaj powinno nam się chyba teraz otworzyć. Tutaj, o, tam są drzwi, dobra, tak więc te drzwi nam się chyba otworzyły. E, no i cóż, to jest już chyba e, koniec tego pokoju, chociaż nie jestem pewny. Stage complete, no nie, to nie jest koniec pokoju, tylko koniec całego e, etapu drugiego. Boże święty, zobaczcie, skończyłem e, poprzedni materiał w tamtym miejscu, a gdybym wiedział, że ten pokój jest już ostatnim, to na pewno leciałbym do końca. No trudno, tak się zdarza. Tak więc nie ma co e, tutaj rozpocząć, tylko naciskamy teleport back. No i jak widzicie, mamy teraz tutaj you may now enter stage three, czyli etap trzeci już mamy odblokowany. E, ok, musimy stąd chyba teraz wyjść. Idziemy sobie do etapu trzeciego i rozpoczynamy e, kolejną przygodę w etapie trzecim, dobra. E, etap trzeci to są nowe e, przedmioty. Co my tutaj mamy? Splash Potion of Healing. O, będziemy mieli tutaj miksturki nowe, dobra. Tak więc standardowo dwie bierzemy, dwie, dwie odkładamy sobie tutaj do Ender Chesta e, i myślę, że e, możemy już sobie lecieć z kolejnym etapem. Naciskamy oczywiście przycisk, kładziemy się spać e, i potem będziemy już gotowi, aby wyruszyć dalej. Tak więc zobaczymy, co tym razem e, nas czeka. Mam nadzieję, że będzie to coś fajnego. E, Spodziewam się, że będzie teraz już troszeczkę trudniej, ponieważ etap trzeci jest już etapem przedostatnim. No i tymczasem mamy The Fortress, czyli nie wiadomo co wchodzimy. Ok? It is strongly recommended to reset spawn area. Aha. Dobra, w sumie nie wiem dokładnie, o co mu chodzi z tym resetowaniem spawnu, no ale zobaczymy. Mam nadzieję, że jakoś uda nam się to, e, to, to, to z tym poradzić. E, no i zobaczcie, jak widzicie, jesteśmy teraz e, w takim etapie, który jest głównie zbudowany z lawy, netherracków i netherbricków, jak widzę, także troszeczkę bardziej mrocznie. E, I co my tu mamy? Fire Resistance Potion when use. Potion hits in front of machine. O, dobra. Tak więc będziemy mieli miksturkę, znaczy będziemy mieli Fire Resistance, jak, jak ta mikstura po prostu nas trafi. Ok, mamy dwie minuty i piętnaście sekund, tak więc trzeba się spieszyć. Chyba tutaj należy zacząć tą, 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 ten etap. Dobra, lecimy sobie spokojnie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Ok, chyba teraz jakoś tutaj musimy wskoczyć. Jestem, dobra. Bez większych problemów jak na razie. Mam nadzieję, że tak pozostanie do końca. Ok, udało się. Okej, jest, udało się. Dobra, tak więc naciskamy przycisk. E, I co my tu mamy? Kolejny pokój? Nie, to jest chyba kolejne pomieszczenie. Tam jest drugi pokój. Tak więc myślę, że możemy sobie lecieć. Dobra, chyba... Chyba dobrze idę, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, chyba teraz musimy tutaj. O fuck, o fuck, o fuck. Wiecie co, muszę się spieszyć, ponieważ e, jak mi się skończy Fire Resistance i wpadnę do tej lawy tak jak teraz, to już będzie chyba po mnie. A została mi tylko minuta i trzydzieści sekund. Kurczę, no. Nie, nie za ciekawie, nie za ciekawie. Także naprawdę muszę się tutaj streszczać z tym, dobra. Spokojnie, teraz się palę, to troszeczkę mnie to rozprasza. Aczkolwiek mam nadzieję, że, że mimo wszystko sobie jakoś tutaj z tym poradzimy. Dobra, jestem. No, skończysz się palić, bo, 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 bo bez sensu po prostu. Okej, zasłania mi cały ekran, dobra. W porządku, jest, udało mi się wskoczyć. Teraz tutaj, okej, teraz chyba tutaj i tam będziemy lecieli, zaraz się przekonamy. Chyba tak, dobra. Okej, teraz tutaj. I jest, udało mi się. U, jakiś przycisk, co on robi? Aha, czyli ten przycisk wysyła tutaj glowstone'a, dobra. Czyli po tym glowstone'ie będziemy musieli lecieć aż tam na górę. Okej, także wysuń się. I lecimy, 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 lecimy.
Jest, udało mi się przeskoczyć to. Uff, dobra, w porządku. Także czekajcie, bo teraz tutaj. Okej, jestem. Jestem. Jestem, dobra. I teraz tylko... Jestem i, i, i na koniec, na koniec, na koniec. Okej, udało mi się. Dobra, tak więc e, pierwszy pokój w etapie trzecim już za nami. Dobra, wchodzimy sobie tutaj. Nic nowego nie mamy. Naciskamy przycisk standardowo i kładziemy się do spania. Okej, nie było w sumie e, aż tak trudno, jak się spodziewałem. Jeżeli dobrze pójdzie, to może uda mi się nawet przejść dzisiaj etap trzeci, aczkolwiek e, nie jestem co do tego przekonany. What the hell? Co my tutaj mamy? Fortress, dobra, okej, no to co, lecimy, lecimy. Czekajcie, jak się nazywa ten pokój, bo nie, nie zauważyłem. Despair, okej, dobra, lecimy. Okej, okay. No i cóż my tutaj mamy? Musimy chyba uważać, tak mi się wydaje, żebyśmy nie spadli na dół, bo nie będzie za ciekawie później. Okej, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Nie wiem tylko, czy to dobrze, ale chyba, chyba nic, nic takiego wielkiego się tutaj nie stało. Okej, jakaś wieża i chyba będziemy musieli się tak po niej wspinać, coś mi się wydaje, szczerze wam powiem. O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, dobra. Okej, także nie ma co, nie ma co marnować czasu. Trzeba lecieć tutaj. Okej, jestem tutaj. Jestem tutaj. Tam mi się nie uda, wiecie co, chyba muszę tutaj skoczyć. Będę próbował jeszcze raz. O, w porządku. W porządku, w porządku. Okej, udało mi się. Dobra, jestem. Teraz chyba tam. Tak mi się wydaje, dobra, udało się. Tylko muszę tutaj bezstresowo sobie lecieć. Okej, jestem. Cyk, nie, chyba nie tutaj. O, chyba jednak tędy. Dobra, w porządku. Także powoli będziemy e, pnęli się w górę. Oj, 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 jeszcze całkiem daleko, także trzeba uważać. Nie, tam nie, czyli teraz idziemy w drugą stronę. Ups. Prawie spadłem. Dobra, ważne, że nie spadłem na sam dół. Z tego jeszcze mogę, że można jakoś wyjść. Znowu się poślizgnąłem, kurczę. Aha, a wiecie co, może zrobię sobie po prostu tak, będzie, będzie o wiele łatwiej. Okej, kurde, spadłem. Ajajajajaj. Nie jest to tak do końca łatwe, jak mogłoby się wydawać. Okej, dobra, jestem, dobra. Czyli teraz tutaj, okej, w porządku. W porządku. Czyli lecimy sobie tutaj, dobra. Bez większych problemów jak na razie. Okej, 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 okej. Ile jeszcze zostało? No jeszcze trochę. Jeszcze trochę, mam nadzieję, że uda mi się teraz to przejść. Uf, na szczęście mogę się tutaj wrócić. Jak teraz spadnę, to, to się zdenerwuję na maksa. Okej, czekajcie, chyba tutaj.
Tutaj, okej, jestem. Dobra, dobra, dobra. Cyk. Cyk. Fuck! No way! No way, no way, no way. O kurde, no i zobaczcie, od nowa całe to kółko. Dobrze, że w sumie, że nie, nie całą wieżę. To i tak jest plus, okej, w porządku. Dobra, udało się. Ops, okej. Okej. Okej, dobra, bez problemu. Muszę się tutaj naprawdę skupić, żeby, żeby nie popełnić jakiegoś głupiego błędu, który mógłby mnie tutaj po prostu zatrzymać na dłużej. Okej, skoczymy sobie. Kurde! Teraz tutaj. Mam nadzieję, że mi się uda. Aj, nie, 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 niestety, niestety. Coś źle robię. O, teraz się udało, okej. Spoczko. Skakujemy sobie tu, wskakujemy sobie tu. Teraz tutaj, tutaj. Okej, tutaj, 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 tutaj. Tutaj jeszcze nie byłem. Chyba. W sumie, tak mi się wydaje. Okej. Ej, czekajcie. Czy ja dobrze idę w ogóle? Się tak zastanawiam w tej chwili, czy ja dobrze idę? No, no chyba tak, idę ciągle na górę. Fuck, prawie ciągle na górę. Gdyby nie to, że... No nie wierzę w to. Czekajcie, i co, i co teraz? Chyba tędy. Ja pierdzielę, na sam dół spadłem. O Boże, troszeczkę się z-, zamotałem tam, troszeczkę się zgubiłem. No ale dobra, teraz już mniej więcej znam drogę, także będziemy próbowali od początku. Wieża jest dosyć wysoka, jak widzicie, także chwilkę mi to zajmie pewnie. Okej, no ale mam nadzieję, że mimo wszystko uda mi się wejść na sam szczyt. Okej. Kurczę. No, dawaj, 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 sitr0x. Ajajaj. Dobra, w porządku, jesteśmy tutaj. I teraz spokojnie tutaj, okej. Tutaj, dobra, teraz... Aj, nie nacisnąłem spacji w odpowiedniej chwili. No jak widzicie, jestem po raz kolejny na dole. No nic, dobra. Próbujemy sobie dalej. Fuck. Fuck, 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 fuck. Jestem ciekaw, co tam w sumie będzie na górze. Okej. No nie, źle, znowu źle się ustawiłem troszeczkę. A, już byłem w tak wysoko i, i kurczę, i musiałem spać. Zobaczcie, i teraz od nowa się z tym wszystkim męczyć tutaj, to nie jest naprawdę takie fajne. Ops, dobra, jestem, jestem, jestem. Okej, no i dobra, i w porządku. I teraz spokojnie sobie będziemy tutaj do góry lecieli. Okej, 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 dobra. Ops, troszeczkę spadek F P S-ów. Mój wooden P C nie wyrabia tak dużej ilości lawy tutaj wokół nas. Dobra. Aj, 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 niestety nie udało mi się tym razem. Dobra. Próbujemy po raz kolejny. Aha, czyli teraz jeszcze tutaj, tutaj. A, czyli mogę sobie po prostu tak wskoczyć, okej.
Aj, kurde. Czy jesteśmy w tym samym chyba momencie, w którym byłem wcześniej? Tylko że teraz po prostu muszę tutaj doskoczyć. Okej, jestem, dobra. No i lecimy dalej. Prawie spadłem na dół, lol. Lecimy dalej, dobra. Fuck, no nie, no wie-, nie wierzę w to. I znowu, i znowu, i znowu tak nisko. Kurde. Naprawdę można się tutaj zdenerwować, zobaczcie. Pr-, człowiek jest już tak wysoko i, i, i na dół, i z powrotem, i z powrotem. Fajnie to, fajnie to wygląda, ale już po pewnym czasie jest to naprawdę dosyć uciążliwe, tym bardziej, że coraz bardziej się denerwuję. Także trzeba, e, się uspokoić, keep calm and jump. Okej, czekajcie. No i pozdro. Pozdro. Żadna miksturka mi tutaj chyba raczej w tej chwili nie pomoże. Jedyne, na co mogę liczyć, to na swojego skilla, którego tak naprawdę nie posiadam. O, jak widzicie, właśnie, właśnie. Kurczę, no. Żeby taki głupi moment mnie zatrzymał na tak długo, no bez sensu. Bez sensu, bez sensu, bez sensu. Okej, w porządku, tu mi się udało. Teraz trzeba... Dobra, jestem. Okej, jestem, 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 jestem. Czekajcie, czyli teraz tutaj musimy skoczyć. Okej, udało mi się. Teraz tutaj. Dobra. I teraz tak, lecimy tutaj. Aj! Aj, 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 spokojnie. Spokojnie, żeby już nie spaść tylko niżej. To będzie tragedia, jak już spadnę niżej. Okej, dobra, w porządku. A i tutaj mi się podwójne W nie chce coś załączyć, nie wiem w sumie dlaczego. Okej, dobra, jestem tutaj. Jestem tutaj. No, czemu mi tam nie chce wejść? Dobra. Aj, zahaczyłem, kurde, muszę troszeczkę większy tam łuk zrobić. Okej, okej, okej. O, pięknie. Dobra, jest, udało mi się. Teraz spokojnie, sitr0x, spokojnie, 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 no. Komputer, bądź ze mną, a nie przeciwko mnie. Dobra. Okej, udało się i teraz tylko powolutku sobie teraz będziemy tutaj na ten szczyt wchodzili. O, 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 pięknie. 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 Dobra. W porządku, nie ma tragedii, nie ma tragedii, nie ma tragedii. Lecimy wyżej, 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 wyżej. No tutaj mogę sobie tak skoczyć, także lajtowo. I czekajcie, gdzie teraz? Nie, nie, nie. O, jestem, dobra, w porządku. Już się przestraszyłem, że spadnę na dół, okej. Czyli teraz tutaj i chyba tam musimy skoczyć. Tak mi się wydaje, dobra, udało mi się, udało się, udało się. Czekajcie. Ops, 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 nie tak. Czekajcie, musimy z powrotem tędy chyba. Tędy, tędy, okej.
Ajajajajaj, nie, nie, nie tak nisko, nie tak nisko. O, fuck. O fuck, o fuck, czekajcie, którędy teraz? Aha. Czyli droga chyba prowadziła mnie tędy, dobra. Po prostu jakaś wieża zagłady. Bez kitu. Okej. Wchodzimy sobie teraz. Ajajaj, spokojnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. No nie. Czemu nie mogę teraz tutaj takiego łatwego skoku zrobić? Okej, udało mi się, czekajcie. Już po raz kolejny tutaj jesteśmy znowu. O, udało się, w porządku. Okej, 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 do góry, do góry, do góry. Już naprawdę chyba niedaleko. Dobra. Okej. Jesteśmy, dobra, w porządku. Teraz. Jest. Udało się, udało się, udało się. Spokojnie, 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 spokojnie. Po prostu jak na wojnie, spokojnie. Okej. Okej, okej. Okej, już coraz bliżej szczytu. Jest, czuję się, jakbym zdobywał Mount Everest po prostu. Czekajcie. I, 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 i. I jestem. Jest, udało mi się pociągnąć dźwignię. I co teraz? Gdzie nam się otworzyły? U, chyba tam, dobra, także teraz musimy jeszcze powolutku sobie zejść. Tak jakoś bezboleśnie. Mam nadzieję, że mi się uda. Dobra, tak więc jak widzicie, po, części, po, po dosyć ciężkiej e, walce udało mi się zwyciężyć z tą wieżą. Okej. Teraz jak tylko tam dojść? O, to jest pytanie moje. E, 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 czekajcie, zaraz zobaczymy, czy czasem nie tędy. Ale wydaje mi się, że chyba nie. O, chociaż może jednak. To jest jakiś glowstone. O, zobaczcie, chyba jednak tędy musimy sobie iść. Okej, wiecie co, nie będę skakał tutaj. Będę skakał tak po jednym klocku, żeby... Żeby po prostu tego nie zepsuć, tak jak właśnie to teraz by miało miejsce. Dobra, poczekam, aż mi się życie zregeneruje. Spokojnie, spokojnie. No i zaraz dotrzemy tam do końca, także fajnie. Myślę, że już teraz uda mi się przejść to bez problemu, taką mam przynajmniej nadzieję. Okej, no szybciej, szybciej kończ się palić, bo to nie ma sensu. To nie ma sensu. Okej, w porządku. W porządku, ops. Fuck, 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 fuck. Okej, easy, easy, easy. Jak ja mam tam skoczyć? Chyba tamtędy jakoś. Tak mi się wydaje. No, dawaj, dawaj, dawaj. Nie chcę płonąć. Nie chcę płonąć, bo bez sensu po prostu. E, wtedy jak spadnę do lawy, będę miał mniej życia, a to, a to myślę jest e, nie na korzyść dla nas. Okej. Ops, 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 ops. Dobra, jestem.
Ojojoj. Ojoj, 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 oj, było blisko, czekajcie, wiecie co, zaraz sobie wypiję miksturkę regeneracji. Dobra, dojdę tam i będzie już koniec, jest. Już się nie mogę doczekać, bo ten, powiem wam szczerze, że ten pokój troszeczkę mnie tu zatrzymał na dosyć długi e, czas, ale jak widzicie, nareszcie mi się udało i lecimy dalej, dobra. Okej. Zjem sobie może złote jabłko, albo nie, chyba. Chyba nie ma takiej potrzeby. Cyk, cyk, cyk i jestem, dobra. Cave of Souls już za nami. Nie, przed nami, sorki, przed nami, za nami było T D S, coś tam na S. Dobra, nieważne, tak więc jesteśmy tutaj, nic nowego nie mamy oczywiście. Naciskamy, idziemy spać i nam się, mam nadzieję, tutaj... No... Zapiszę, dobra, tak więc e, kolejny checkpoint przed nami. No i co, i lecimy do trzeciego pokoju, lecimy do trzeciego pokoju, zobaczymy, jak długi on będzie. Mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj zdążę go przejść. Okej, dobra, w porządku. I cóż my tutaj mamy? Będziemy chyba musieli skakać po tym Soul, Sa- e, Soul Sandzie. Ops. Nie tak, nie tak, nie tak. O, stąd sobie będziemy mogli wskoczyć bez problemu. Okej, tutaj spokojnie. Uuu. Nie za ciekawie, z tego co widzę. Okej, ale, ale spokojnie. Powolutku, myślę sobie, poradzimy. O, pięknie, dobra. Lecimy dalej. Aj, fuck, nie udało mi się. E, I co teraz, jak ja mam tam teraz wrócić? Pewnie jakoś tędy. Okej, w porządku i próbujemy od nowa. To chyba nie jest takie w sumie trudne. Skakanie po tym Soul Sandzie. O, w porządku. W porządku. Tutaj jest, kurczę, trudny moment, widzicie? Tutaj nie będzie... O, tutaj mogę sobie w sumie skoczyć. Tam nie będzie tak łatwo chyba. Z tego co widzę. A jakbym od razu... Nie no, od razu nie dam rady. Fuck. Fuck, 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 fuck. A byłem już tak, tak blisko tego momentu. Dobra, będziemy próbowali od nowa. Myślę, że jeżeli to jest koniec, chociaż nie wydaje mi się, to dalibyśmy radę to przejść, ten pokój przejść. Dosyć szybko, ale zobaczymy, co tam dalej nas czeka. Nie chcę jeszcze zapeszać niepotrzebnie. Okej, udało się. Dobra, w porządku. Trzy skoki naraz, cyk. O, tak trzeba było zrobić chyba. Tak więc jestem, udało mi się. Cyk. Okej, i, i przeszedłem już ten, e, te pierwsze pomieszczenie jakby. Dobra, czy tutaj nie ma żadnej ukrytej płyty, bo już dawno nie miałem żadnych nagród, ale chyba nie. Chyba z tego co widzę, to raczej nic tutaj ciekawego nie znajdziemy. Okej, tak więc lecimy sobie dalej. Dobra, gdzie teraz? Chyba... Chyba tutaj, okej. Chyba raczej na pewno tutaj. Dobra, ops, i co teraz? O kurde.
To powiem wam, że nie za ciekawie to widzę teraz, w tej chwili. Zobaczcie, muszę tu wskoczyć, a później jeszcze taka wieża przed nami. Ajajaj, no będzie ciężko. E, I myślę, że to już będzie dzisiaj ostatni pokój. Nie uda mi się na pewno przejść tego e, całego etapu. Pewnie okaże się, że będzie tak samo, że e, zostanie mi jeden pokój do końca. Ale będziemy sobie to kończyli już po prostu w e, kolejnym materiale, bo nie chcę, żeby ten trwał nie wiadomo jak e, długo. Okej, wiecie co, próbujemy jeszcze raz. To nie jest chyba w sumie takie trudne. Mam nadzieję, że za chwilę uda mi się to, to przeskoczyć. Ajajajajaj. Tutaj na razie muszę sobie poradzić. Troszeczkę mroczny jest ten, ten poziom, jak widzicie. Jestem ciekaw, co będzie w tym ostatnim etapie, czyli w Parkour Kingu, tak jak nazwa wskazuje. Taka jest właśnie nazwa ostatniego etapu. Dobra, w porządku. Okej, udało mi się, jak widzicie, całkiem, całkiem spoko. Dobra, jestem tutaj. Jestem tutaj. Teraz co? Teraz jak? Teraz gdzie? O, teraz chyba tutaj, dobra, w porządku. Okej, okej, okej. Teraz musimy na, na tym skoczyć, tak? No dobra, to będziemy próbowali. Udało się. Udało się tutaj również. Udało się tutaj. Udało się tutaj. I udało się tutaj. Okej. Hard problems przed nami. Wiecie co? Zobaczę tylko, jak to wygląda. O, dobra, jakieś płyty. Wiecie co, nie będę tego, e, nie będę tego przechodził. Dzisiaj myślę, że, że zakończymy sobie tutaj, tak więc e, udało mi się zakończyć etap drugi, udało mi się również e, przejść trzy pokoje w etapie trzecim i myślę, że w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że, że, że ten materiał wam się spodobał. Mam nadzieję, że zdobędzie on również tak, tak dużą liczbę pozytywnych ocen jak materiał poprzedni, ponieważ było tam ponad czterysta trzydzieści głosów na tak, za co naprawdę serdecznie wam dziękuję. Tak więc, jeżeli wam się spodobało, zachęcam was do ocenienia, dajcie znać w komentarzach, czy spodobał wam się ten etap, dajcie znać, co myślicie o tej mapie. A jeżeli jesteście moimi nowymi widzami, to zapraszam was do subskrypcji mojego kanału po więcej tego typu materiałów. Także z mojej strony to było na tyle, ja wam bardzo dziękuję za uwagę, życzę wam udanego dnia i do zobaczenia.